Siemanko wszystkim. Dzisiaj mamy paczuszkę do otwierania od Portal Games. Dzięki bardzo za paczuszkę. Paczuszka przyszła nam do recenzji. No, kurczę, blaszka się otwieraj. Teraz pokażemy, co tu jest za cudo. Dobra, chwilkę jeszcze, jeszcze. O, dobra, żeby tu nie uszkodzić nic. Ojej, papierów, upychaczy, dobra. Tak. I teraz tutaj tak i tak. Tudum, tum, tum, tum. Dla niektórych, którzy nie wiedzą, dużą wersję Białego Zamku również posiadam, ale teraz z chęcią sprawdzimy małą wersję. Mniejszą. Biały Zamek Duel. No. I poka- pokażę, co mamy w środku. Dobra. Chwilkę, jeszcze sekundeczkę. Co to nasze małe pudełeczko. O. No, opa. Na pierwszy rzut mamy instrukcję. O, widać, że szczegółowa dosyć, obrazków mnóstwo jest. Dobra. Tutaj mamy pelki jakieś. A, zobaczymy pelki. Ładne, takie fajne. Dobra. Ojej, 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 ojej. Dobra. Tu mamy jakieś karty. Otworzę, może i pokażę wam te karty, co? Dobra, chwilkę, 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 bo ja oczywiście... O, no tak, Boże, jedyny. Tu, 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 tu. Tutaj jakieś te... Tak, tu jakieś karty, o, tutaj tak. Dobra, tu jak, tutaj zasoby są. No, zobaczcie. Biały Zamek Duel Promo. O, o, tu wyskoczyło z wypraski coś? O, to wyskoczyło. Tak, tutaj tak, dobra. O, chwilkę. O, Jezu, zobaczcie. Tutaj też. Jak dobrze, jak dobrze kojarzę, to tutaj już nie będziemy mieli tych mostków, co są w, w, we większej wersji. I tu mamy chyba planszę. Dobra, chwilkę. Ojej, ojej. I mamy planszę, zobaczcie. No to będziemy testować. W takim razie. Czekajcie na recenzję, na pewno się pod, na podrzuconej kostce C, na